Kiedy rozmawiamy z prezes Częstochowskiej Organizacji Turystycznej, świeci słońce, jest przyjemna temperatura i nikt chyba nie myśli o świętach Bożego Narodzenia, a jednak nie tak do końca. CzOT zaplanował już kolejną gwiazdkową aleję, która cieszy się co roku niesłabnącym zainteresowaniem częstochowian i jest stałym wydarzeniem, jakie odbywa się w mieście i niewątpliwie buduje wyjątkowy, świąteczny nastrój.
Jak co roku odbędą się targi bożonarodzeniowe pod nazwą Gwiazdkowa Aleja. W tym roku planujemy również postawić na Placu Biegańskiego scenę. Nie chcemy jeszcze zdradzać, jaka gwiazda na tej scenie wystąpi, ale zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Termin takich targów bożo-, bożonarodzeniowych to jest piętnasty, szesnasty oraz siedemnasty grudzień, czyli równiutko tydzień przed Wigilią. Jest to doskonała okazja, oprócz tego, aby pośpiewać z nami kolędy na Placu Biegańskiego, to aby zaopatrzyć się w regionalne, tradycyjne produkty podczas naszych targów. Tych wystawców na targach nie jest dużo, z tego względu, że produkty regionalne, które oferują, są wyjątkowe i unikatowe. My bardzo idziemy w jakość tych produktów, nie chcemy, aby było ich wiele, chcemy, aby były wartościowe.
Czekamy więc na muzyczną niespodziankę, a już dziś wiemy, że na pewno tych młodszych i tych nieco starszych na pewno w dniach piętnastego siedemnastego grudnia odwiedzi Święty Mikołaj.
Jak co roku przewidujemy animacje dla dzieci. Animacje dla dzieci są zawsze nieodpłatne. W animacjach uczestniczy, uczestniczy Święty Mikołaj. Będzie można skorzystać z podarowania dzieciom prezentu. Będziemy na pewno rozdawać dzieciom słodycze. Będą warsztaty świąteczne, możliwe, że będzie przy, przyozdabianie pierniczków. Także jak najbardziej serdecznie zapraszamy całe rodziny, włącznie z dziećmi.